Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Filologia japońska.
O czym są te studia?
Studia te bywają też nazywane japonistyką. Czy jest jakaś różnica między tymi określeniami? Filologia zakłada po prostu zgłębianie języka. Japonistyka to także szeroka wiedza o Japonii. Absolwenci japonistyki znają uwarunkowania kulturowe, społeczne i polityczne panujące w kraju kwitnącej wiśni. Można także przypuszczać, że wielu absolwentów potrafi zrobić świetne sushi.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź stronę studia.pl. Tam z łatwością odnajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą talent językowy, zdyscyplinowany umysł, wyśmienita pamięć, sympatia do ludzi, zdolności humanistyczne, chęć do nauki.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak tłumaczenie na język polski, swobodne prowadzenie rozmów i korespondencji, rozumienie i znajomość kultury poznawanego obszaru językowego, swobodne używanie języka, analizowanie i interpretacja dzieł literatury.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można spodziewać się przedmiotów takich jak praktyczna nauka języka, gramatyka opisowa, wstęp do językoznawstwa, język angielski, wstęp do literaturoznawstwa.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące: neologizmy w twórczości wybranego poety, analiza językowa wybranego dzieła dramaturgicznego, perswazyjność tekstów wybranego nurtu literackiego, zapożyczenia językowe w dyskursie modowym.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, często wybierają pracę w placówkach dyplomatycznych, pracę w organizacjach pozarządowych, prowadzenie biura tłumaczeń, prowadzenie lektoratów dla studentów, pracę w handlu międzynarodowym.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje oraz porady znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia.pl i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.